Mecz ligowy Pogoni Szczecin z Flotą Świnoujście dla kilku zawodników Pogoni Szczecin zakończył się niestety na noszach. W jakiej dyspozycji są kilka dni po zakończeniu tego spotkania ligowego? Adam Frączczak, 80 minuta, kibice z przerażeniem patrzyli na twoje stopy. E, Coś poważnego tam było, czy nie?
Nie, po prostu złapał mnie skurcz. y, W tej, w tej rundzie nie grałem z, praktycznie całego meczu, może to dlatego. No i normalna sprawa mi się wydaje.
Dzisiaj Adam Frączczak jest już w pełni zdrów i w niedzielę będzie gotowy do gry?
No jeżeli podejmie dy- trener decyzję, że, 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 mm, żebym wystąpił w pierwszej 11, to jak najbardziej.
W nieco gorszej dyspozycji, gdyż na noszach zakończył spotkanie ligowe z Flotą Świnoujście młodzieżowiec Dumy Pomorza Wojtek Golla.
Wyskoczyłem do głowy i upadając jeszcze zawodnik właśnie przetarł mi łydkę butem i skurcz mnie taki chwycił mocny i, i po prostu nie dałem rady dalej kontynuować gry.
Miałeś kiedyś taki uraz, czy to po raz pierwszy ci się przydarzyło?
Zdarza się, no to jest głównie przez zmęczenie. My graliśmy sobota, środa, sobota, no i w te wcześniejsze dwa mecze no, grałem w pełnym wymiarze i myślę, że to zmęczenie przyszło i, i tak się stało.
No ale do niedzieli gotowy będziesz do gry.
Tak, tak, już jest wszystko w porządku.
W 46 minucie trener Ryszard Tarasiewicz zmuszony był dokonać zmiany. Przemysław Pietruszka nabawił się bowiem drobnego urazu.
Miał naderwane włókna jednego z mięśni przywodzicieli, w związku z tym no, nie był zdatny do tego, żeby 100% dać siebie i dlatego wszedł inny zawodnik.
Fizjoterapeuta Dariusz Dalke zapewnia, iż zrobi wszystko, aby Przemek Pietruszka był gotowy do gry podczas najbliższego spotkania ligowego. Wszystko więc na to wskazuje, że do meczu z Dolcanem Ząbki portowcy przystąpią w komplecie. Specjalny raport pomeczowy dla Pogoń TV, Adam Wosik.